Biegnę.
Wazelinkę muszę użyć, bo mam dwa połamania.
To ty jesteś przy tych?
Tak, ja.
Z pistoletu walisz?
Nie!
Minus.
A to miałem fart, powiem ci, do mnie walił.
To chyba skaw gracz. Jestem przy zbiornikach na jego trupie. Snajper?
No kurwa, co jest?
Aha.
O.
Dawaj szybko z mostu trzeba zejść.
Nie, nie trafiłem go.
On wali?
Gdzieś z dormsów?
Dormsy, coś takiego, nie? Włazimy na konstrukcję?
Albo ten... Autobusy. Czekaj. Leży.
Kurwa, się przyciemniło.
Pójdę na róg może, przyczaję się, zobaczę, czy tam coś widać.
Gdzie na róg?
No tu na róg. Ty biegasz?
Dobra, to ja idę od szpul.
Ty biegasz?
Nie, nie, stoję. Słyszę. U mnie dziura. Dostał.
Ja mam drugą dziurę, trzymam.
Minus.
Ale chyba dwóch było.
O, dostaję. Szpule, dziura. Minus. To moje granaty.
Dobra, ja jestem w środku.
Dobra, to był skaw gracz. Ten drugi chyba też. Podchodzę do dziury ze szpulami.
Ja jestem w środku, jestem w środku.
Dobra.
Będziesz miał mnie na linii.
Dobra, czysto. Drugi skaw gracz. S K S M. Chodzę. Chodzę za szpulę i idę się łatać.
Dobra, łataj się.
Dostałem w klatę i w łapę.
Coś mi się wyda... Dwóch, dwa trupy masz, tak?
Tak, dwa skaw gracze to były. Jeden ten, co słyszałeś, to mi wybiegł tą pierwszą dziurą, a drugi wyszedł z tej drugiej.
Idę zerknąć na ten... Na kosz... Na ten śmietnik.
Dobra. Przesuwam się.
<clears throat> Dobra, jestem od lewej strony przy tych kontenerkach, tam gdzie śmietnik. Idę dalej.
Dobra.
Będę na beczki wchodził.
To biegnę do ciebie. Przy trójkątach, tak? Przy tych metalowych. Dobra, widzę cię.
Tak?
O, oho.
Z przodu?
Cztery granaty, dobra. Pytanie, czy to u nas na konstrukcji nowej, czy, czy to już...
Tak, tu, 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 tu chyba. Blisko z przodu.
Dobra, w lewą stronę.
Idę mocno z lewej.
To ja trochę z prawej. Po metalu chyba słyszałem. To chyba nie tutaj. Chyba poza konstrukcją. Wychodzę.
Dobra.
O, ścina. Mogą się te kurwy respić. Prze przesuwam się do przodu. O, słyszę coś.
Dobra, przez, kon
Ta, napierdalają się.
przez kontener przechodzę, twoja lewa.
Tłumik, tłumik, tłumik. Patrzę prawą. Widzę wybuchy. Ale nie wiem, czy to nie jest przy U N C po drugiej stronie, tam od stacji starej.
Widzę, widzę kontener, wyjść.
Jest kontakt.
Minut.
Dobra.
Było dwóch, było dwóch co najmniej.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Prawa. Dostał trochę, spierdolił do kontenera.
Ja wyjdę, wyjdę, wyjdę na zewnątrz.
Jest. Granat! Ale mnie poro... Ja nie, nie mam tego, muszę się łatać. Biegnie do mnie. Jest przy mnie, jest przy mnie. Full koksu. Przy... Rzucam mu najdy.
Gdzie ty jesteś?
Przy gruzach. O, leży.
Leżę. Leżę. Chujowo to zrobiłem, bo mi się celownik przełamał.
Эй, земляк! Вон он, упырь! Быстро! Че, обосрался? Ты где?
Kawę przestawię, żebym nie wylał, kurwa, jak będę... Będą mi konwulsje szarpać.
No ja się nauczyłem, kładę nie na tym, nie na tym, gdzie mam klawiaturę, tylko wyżej. Już jesteś? Gdzie jesteś?
Tak? A, żebym to ja powiedział... Nie wiem, kurwa, co ty? Jestem na, na medycznym chyba.
Co widzisz? Co widzisz? Co widzisz?
Medyczny korytarz taki wzdłuż yy, i na końcu...
Klatka jest gotowa?
Yy, o, jesteś, jesteś. Yy, ale mam...
Dobra, jesteśmy...
Aha.
Dobra, chodź tu. Na końcu, na końcu są. Przebiegli na lewo. Yy, chodź tędy, chodź tu, za mną. To ty walisz? To pilnuj tam, ja pilnuję tu. Bo tu już biegną boty. Minus.
Botom to się nie wystawiaj tak, bo boty są pojebane. Lepiej poczekaj, aż wyjdą do ciebie. Gracz jest u mnie. O kurwa, leżę.
Porobił mnie?
Nie żyję, nie żyję. Dwa boty, dwa boty chyba są. Dwóch gracza.
Dobra, leżę. Szybka akcja. Ja się zacząłem leczyć, kurwa, niepotrzebnie.
Łogiń. Ty się bardziej znasz na faktorce.
No to idziemy na... Uwaga, na wprost i na prawo. Tu na prawo, jeszcze na prawo mogą być e, gracze.
O, biegnie. Rzucam flesza.
No jak mnie rozjebał? Ja zobaczę tylko y, y, prawo, y, ten y, y, wózek.
Skąd?
Po prawej stronie wózka. Przejście takie, co jest w prawą stronę, tam gdzie jest bunkier.
Minus. Banie dostał.
Zapominam, że jak idziemy na faktor, żebym zmienił celownik na inny.
Łogiń.
To samo, nie? A tu z prawej mogą iść.
Kur... Nie w tę stronę.
Tu, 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 czekaj. Chodź, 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 chodź. O, tu mogą być.
W korytarzu?
Tak.
Będzie na pewno ktoś.
Minus. Uciekł.
Bo.
To był bot?
Bo. Bo non suka woła.
Kurwa.
Tu korytarz. Będzie wbiegał chyba. Nie wiem, czy to nie, nie rajderzy już są. Bo tak kurwa raszują. Jakoś dziwnie.
Pojechał mnie. Żyje.
Jest na blisko przy mnie. Leżę.
Altyna miał.
Kur... Czy on coś dostał ode mnie w ogóle?
Muszę wyjść. Coś mi tu łazi. Minus.
Zajebałeś tamtego gracza?
Tak. Powiem ci, że w tej... Na faktorce laser mi dużo daje.
O, ale dostałem heada, jak rzucałem granat. Reconnect, loading data.
Poczekaj, jest nas dwóch. Dwóch nie żyje, zostało dwóch.
Jestem.
Wazelina jeszcze.
Jestem.
Dobra, jestem tu przed tobą.
Mhm.
On leży tutaj, widzisz?
No, widzę, widzę, widzę.
Widzisz go?
Te.
A, dru- a drugi leży tutaj pod schodami. Blacha? To ja wlazłem?
No. Tak. Yy, trzeba iść na górę po prostu.
Tu leży...
O, ogarnij ich.
No nie, no co mam ogarniać? Na blachę tylko.
No, góra.
O!
Dostał trochę. Biegnę.
Przeładowuję. Obiegam z prawej. Nie wiem, czy przeładowałem. Szukam go. Z prawej gdzieś biegnie. Biegnę skrajnie prawą. Do mnie.
Czekaj, jestem na górze. O kurwa, ale mnie dojebał.
No nie.
Jak jest wejście na blaszak, na tunel blaszany, on leży na, tak w rogu tego korytarza.
Dostał trochę.